Pisanie równań, ćwiczenia, następne. Prostokąt ma boki długości 5 cm i 8 cm i tutaj taki prostokąt sobie narysowałam. Obliczyłam też, ile będzie wynosił obwód tego prostokąta, bo będzie to potrzebne, i pole. Zapisz w postaci równań następujące problemy. I mamy problem A. O ile centymetrów należy wydłużyć dłuższy bok prostokąta, aby obwód prostokąta zwiększył się dwukrotnie? No to jeżeli ten dłuższy bok będziemy wydłużać, nie wiemy o ile, no to piszemy o x, tak? Czyli teraz po tym wydłużeniu o jakąś długość, ten dłuższy bok będzie miał długość 8 plus x centymetrów, ten krótszy pozostanie bez zmian i po tym wydłużeniu tego dłuższego boku wiemy, że obwód ma się zwiększyć dwukrotnie, czyli będzie wynosił 52 centymetry. No czyli piszemy, że po tym zwiększeniu tej długości tego dłuższego boku obwód ma wynosić 52, więc rozpisujemy wzór na obwód teraz po zwiększeniu długości, czyli to będzie 2 razy 5, czyli 10 i plus 2 razy 8 plus x, to będzie teraz 52. No i to koniec. To jest zapisanie tego problemu w postaci równania. I podpunkt B. O ile centymetrów należy skrócić dłuższy bok prostokąta? Czyli jeżeli dłuższy bok miał długość 8 cm, a skrócimy o ileś, nie wiem o ile, czyli o x, to teraz będzie ta długość 8 minus x centymetrów. Krótszy bok pozostawiamy bez zmian, to wtedy wiemy, że pole prostokąta zmniejszy się o 5 cm2, czyli będzie wynosiło 35 cm2. No i teraz skoro wiemy, że to nowe pole po zmniejszeniu tego dłuższego boku będzie wynosiło 35, no to piszemy na nie wzór, czyli ten dłuższy bok, czyli 8 minus x razy 5, to będzie to nowe pole. I ono będzie wynosiło 35 i to jest zapisanie, jak to nazwali, tego problemu B w postaci równania.